Cześć, jestem Marci, Ponci, będzie krótki odcinek, słuchajcie, chyba będę miała obiad. Pokolorowałam do Dratix, no kolorowankę. Cześć, cześć. <gasps> Masz nową kolorowankę, tak nową. O, ładnie pokolorować, czekaj. Cenę ci Czekaj, zrobię sobie zdjęcie. Pstryk! Ona ma nową kolorowankę? Tak. Ładnie pokolorowa. No ładnie. Co robisz? Nudzę się. Co napisałaś? Ja się nudzę. Co? Ładnie pomalować pięknie. No ale co się stało? Nic. Ile to? Ała.
Nie, nic z tego nie będzie.
O, fajna kolorowa.
Nie możesz spać? Pracuję nad antyzaklęciem.
Co?
Będziemy mieć tylko jedną szansę, ono musi być bezbłędne.
Idę do sklepu. Dobra. O. Ała!
Miłe uczucie, kiedy wszyscy zwracają się do ciebie z problemami.
Razie. Tutaj razie. Dobra. Ała. Dobra, jakieś płyty. Gar płytu. Ała! Gar płytów. To nie ma dużego. No to wybiorę to. Jak? Dzień dobry, proszę tą płytę. Pik. Pik. 6 zł, proszę, do widzenia. Tylko się już tak szybko robiłem ci płytę. <gasps> No.
Próbuj.
Ała!
Powodzenia z antyzaklęciem. Na pewno ci się uda. Musi być lepsza w porównaniu z naszymi snami.
Ten film będzie mi zawsze poprawiał humor. A co to oglądasz? O, to co dostałam na urodziny. Tak sobie włączę, aha.
Dobra, tam
Tego, że nie ta gazetka, tylko ten film będzie mi zawsze Jaka gazetka, powiedziałaś? Nie wiem. Co ty masz za płyty? A to są moje płyty. Mhm. Odłóż tą kolorową. Ale komputer. Ech. Co ty robisz? Komputera nie mogłam otworzyć. I hej, hej!
A co ty tak krzyczysz? A ty też ładnie kolory. No ładnie. A to czemu wtedy tak napisać? Tak sobie. Chociaż... A w niedzielę pomyślałam, że w niedzielę nagram odcinek, słuchajcie, wczoraj byłam u kogoś, bo słuchajcie, miał urodziny, ale słuchajcie, nie mogłam nagrywać, bo słuchajcie, dopiero o 16 wróciłam, to słuchajcie, ale słuchajcie, nie mogłam nagrywać, słuchajcie, wczoraj tata był w domu. Oglądamy. A czemu? Bo mi ten film zawsze sprawia radość. Ona mi zawsze sprawia radość.
Tu babcia. News jest taki, że wracam do Maka z nowym dziełem.
Tak? No. Ona zawsze ci poprawia radość? Tak. A ty jestem wczoraj oglądałam. Co smutno ci było? Tak. Ale szłam spać, to musiałam wyłączyć już. Ile ona do tego jest? A to nie jest ASMR, to jest muzyka. Jest ASMR. Co to tak chrupie? Nie wiem. Co to chrupie? Co ona robi?
To nauczyć nie było, co nie?
Ty masz taki kalkulator, nie kalkulator, tylko to, nie wiem jak to się, nie. A ci napiszę w komentarzu, co to jest, bo słuchajcie, ja zapomniałam, co to jest. Jezu, się rozsypało i no. Co to tam było? Nie. Chyba słuchawki na uszach. No chyba, bo to już wyglądało tak jak słuchawki. Co to? Chyba przesunęłaś. Nie. A tej ci pożyczyłam tą kolorową. Tu.
Jaki ak? Otóż to samo. Mama! A tutaj to tak samo wygląda. Wzięłam te zabawki i te łamigłówki i tutaj tak samo wygląda. Taka sama kolejność jest. Pożyczałaś to kolor. No, pożyczyłam. A ona już ma filmów tak. To może. Makaron? No. Co ty robisz? To jest muzyka taka. Co to za reklama się włączają? Nie. Do toalety.
Proszę nie rzucać mikrofonami.
Ale już jestem. Ale. Co to? Nie. Że coś to. Nagrywam! Mama. A muszę to sprawę. Chyba wszystko, no. Czekaj. Ała! Ty porządek ci zrobię. Też kolor.
Ostatnio skończyły się. Okej, wejdź.
Czekaj. Kaka. Jak to? Czekaj, bo w historię muszę. Co ty to ogląd? Czekaj. Ty mini, mini ogląd. Dobra. Ci obiad zaraz będę miała ci to zaraz skończyć. No co ty? To też mi sprawa. O Boże. A to zaraz z TikToka, no. A cię koniec odcinka, sorry, że takie krótko cię zaraz obiad będę miała, pa.